Witam serdecznie. Słuchajcie, zostało mi trochę smażonych ryb, bo robiłem dla Was ryby w zalewie pomidorowej, bardzo pysznej. Polecam zobaczyć. No i zostało mi kilka ryb, one tylko zostały posolone, dodany został pieprz, tylko w mące, no i na tłuszczu je sobie usmażyłem. Można zobaczyć w poprzednim filmie właśnie jak robiłem te ryby, ale to każdy potrafi zrobić. Najważniejsza jest zalewa i zrobimy ją sobie teraz w zalewie octowej. Poprzednie ryby były w zalewie pomidorowej, a te będą w takiej klasycznej octowej, jeżeli lubicie, petarda. Słuchajcie, co potrzebujemy? No, potrzebujemy jakiś garnek, w którym przygotujemy sobie zalewę i już tą zalewę tutaj sobie robimy. Potrzebujemy dwie szklanki wody. Posłuchajcie, potrzebujemy pół szklanki octu, u mnie ocet jabłkowy. Ok. Potrzebujemy na pewno ziele angielskie, 5 sztuk. Liść laurowy, 2 sztuki. Jedna łyżeczka pieprzu kolorowego, takiego w ziarnach od razu. 3 płaskie łyżeczki cukru. Jedną łyżeczkę płaską soli, u mnie sól kamienna. I do tego dodaję jeszcze jedną cebulę pokrojoną w piórka. Ok. To wrzucam do garnka wszystko. Idę teraz na kuchenkę, zagotuję. Będę mieszał, żeby cukier się rozpuścił i sól. I to zagotuję. 5 minut od zagotowania wyłączę, przyniosę i pokażę, co będziemy robili dalej. Słuchajcie, zalewa już mi się tam gotuje, znaczy zaczyna się gotować. Ja tutaj mam taki słoik. I teraz tak, te ryby mam takie trochę dłuższe, więc od razu do pustego słoika ja je tutaj układam. Jak już wspominałem wcześniej w poprzednim filmie, nie za ciasno, żeby po prostu szło je później powyciągać, bo jak będą bardzo ciasno, to się ich nie powyciąga i to będzie problem, albo będą <laughs> powyciąga się, ale będą się rozrywały i to jest później niezbyt fajne. Więc układam już ryby. No wiadomo, jak są całkiem mocno długie, można trochę przyciąć, albo użyć po prostu zwykłych litrowych słoików. Te słoiki mam trochę krótsze i widzicie, no. Ale to nic, bo ryby są dobre, chrupiące. To sobie można podjeść. Super. Ja mam te słoiki takie niezbyt wysokie i kurczę mi te ryby takie za długie nie wchodzą. One są idealne takie na dorsze, jak się na połowę przetnie. A co do ryb, słuchajcie, obojętnie jakie ryby dacie, jeżeli dacie na przykład takie płocie z ośćmi, te ości pod wpływem octu, one będą bardziej miękkie, te takie drobniutkie, to one w ogóle znikną. Słuchajcie, ryby w occie to jest petarda, ja zawsze lubiłem ryby w occie.
Bo u nas się dużo chodziło na ryby, dużo się łowiło ryb, ale to już są czasy zamierzchłe, teraz to nie ma czasu na takie ekskluzywne hobby jak łowienie ryb, bo na to i potrzeba czasu i trochę kasy. Teraz nam pozostaje tylko iść i kupić te ryby, ale tak, ryby słodkowodne jak najbardziej do tej zalewy też pasują, serdecznie polecam. No dobra, jak mam już tak przygotowany słoik, teraz idę po zalewę. No i posłuchajcie, tutaj mam moją zalewę, bardzo gorąca jeszcze. Słuchajcie, i teraz staramy się wybrać jak najwięcej tych wszystkich przypraw, no i też trochę cebuli, żeby nam to tutaj wszystko ładnie weszło. No, może nieładnie, ale żeby to tam wszystko weszło. Mówię, te słoiki są ładne, ale niezbyt są uniwersalne do takich rzeczy. Najlepsze są takie litrowe, zwykłe, proste słoiki. Te są najlepsze. Ale to nic. Ja też robię to trochę dla oka. Widzicie, wkładam tą cebulę tutaj wraz z przyprawami. Dobra, i teraz resztę zaleję klasycznie, słuchajcie, tą zalewą. Zobaczcie, jak jest zalewy wyliczone. Idealnie, idealnie. Dobra, to wszystko już jest ładnie, pięknie zalane. Słuchajcie, słoik od razu z tą gorącą zalewą zamykamy. Jak ostygnie, do lodówki, z tydzień czasu poczekać i można jeść. Pycha. Słuchajcie, jeżeli byście chcieli dłużej przetrzymywać takie słoiki z tymi rybami, to słuchajcie, można je z 10 minut zapasteryzować i to w zupełności, słuchajcie, wystarczy i wtedy można je naprawdę dłużej przechowywać. No nie latami, ale powiedzmy sobie ten miesiąc czasu spokojnie to może sobie stać. Ale warto by to zapasteryzować. Jest tutaj dość dużo octu, jest tutaj, no to są takie konserwanty, no, w których można by to fajnie sobie przechować tą rybę i tak mówię, z 10 minut zapasteryzować. Piękna sprawa. Słuchajcie, ja Was serdecznie pozdrawiam, życzę wesołych świąt. Przepisy jeszcze będą na święta, także ze spokojem. Mamy jeszcze trochę czasu. Teraz Wam wstawiam te filmy z tymi rybami z tego względu, że możecie je zrobić szybciej. Szybciej i po prostu postawić już je gotowe na stół świąteczny, czy po świętach, czy na Sylwestra nawet. Możecie sobie przygotować pewne rzeczy szybciej, żeby później przy Wigilii nie biegać i nie gotować, bo to jest po prostu dramat chyba każdej z gospodyń, że po prostu jest Wigilia, wszyscy siedzą, a ona po prostu biega i donosi. Dobra, ja Was, słuchajcie, pozdrawiam serdecznie i do następnego przepisu.